Zadanie z tematu działania na zbiorach. Mamy tutaj e, trzy zbiory A, B oraz C i do tych zbiorów mamy e, wyznaczyć zbiory e, takie, jak mamy tutaj zapisane, czyli tutaj ten znaczek oznacza sumę, czyli mamy wyznaczyć najpierw sumę zbioru A plus B. Jak wyznaczamy sumę zbiorów, to jest to zbiór elementów, które należą do co najmniej jednego ze zbiorów. Czyli patrzymy sobie, jakie mamy elementy zbioru A, jakie mamy elementy zbioru B i wyznaczamy elementy, które należą do co najmniej jednego ze zbiorów, czyli po prostu wszystkie elementy tych zbiorów wypisujemy, a jeżeli coś się powtarza, to wypisujemy to tylko raz. Także w ten sposób. Więc tutaj możemy sobie napisać, że elementami zbioru A plus B, no to będzie, to będą wszystkie te wymienione liczby, które są w tym żółte, w tej żółtej obramówce. Więc to będzie jedynka, dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka i siódemka. To będzie suma zbioru A plus B. Następnie mamy wyznaczyć sumę zbioru A plus C. No to A plus C to możemy sobie zaznaczyć kółkiem, że to będą wszystkie elementy zaznaczone tą obramówką na niebiesko. I też y, zaznaczamy, wymieniamy tutaj wszystkie elementy, które należą co najmniej do jednego ze zbiorów, więc wszystkie wymieniamy pojedynczo, które są w jednym i w drugim zbiorze, czyli to będzie jedynka, dwójka, trójka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka. Tutaj wymieniłam wszystkie w kolejności rosnącej. Kolejne działanie to ma być działanie B plus C, czyli suma zbioru B i C. To też możemy sobie obramówką zaznaczyć. No i teraz wymieniamy elementy te, które są w tym zaznaczonym obszarze, czyli to będzie dwójka, trójka, czwórka, piątka, szóstka, siódemka, ósemka i dziewiątka. Następnie mamy wyznaczyć sumę trzech zbiorów, czyli jak sobie zaznaczymy, to to będzie wszystko, wszystkie liczby wewnątrz tego obszaru, więc wymieniamy wszystkie po kolei, czyli to będzie jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem i dziewięć. Kolejny podpunkt w tym zadaniu To będzie wyznaczanie iloczynów zbioru. Iloczyn zbioru, jak chcemy wyznaczyć, dwóch zbiorów przynajmniej, to wyznaczamy elementy wspólne. Czyli możemy też popatrzeć, popatrzeć w ten sposób na te zbiory jako na takie koła. I jak mamy wyznaczyć iloczyn zbioru A razy B, no to patrzymy, gdzie jest obszar wspólny tych dwóch kół. No to obszar wspólny to jest ten, prawda? Więc tam jakbyśmy pokolorowali na przykład jedno to koło zbioru A i drugie zbioru B, te dwa obszary, gdybyśmy pokolorowali innymi kolorami, to tam, gdzie te kolory by się na siebie nałożyły, to te liczby wewnątrz to jest właśnie iloczyn tych zbiorów. Czyli tutaj iloczynem byłaby dwójka i trójka, a zaznaczyć możemy tutaj ten obszar na żółto. Kolejne działanie to mamy wyznaczyć iloczyn zbioru A razy C. Więc mamy zbiór A, to jest to kółko, zbiór C, jego elementy to jest to kółeczko i część wspólna zbioru A i C to będzie ten obszar i liczby wewnątrz tego obszaru to jest iloczyn tych dwóch zbiorów, czyli trójka i siódemka. Kolejne działanie to iloczyn zbioru B i C. No to tutaj częścią wspólną tych dwóch zbiorów byłby, jeżeli chodzi o obszar, to zaznaczamy kółeczkiem sobie na różowo i elementy zbioru wewnątrz tego obszaru to będzie iloczyn tych dwóch zbiorów, czyli trójka, piątka i szóstka. No i jeszcze mamy wyznaczyć iloczyn zbioru A razy B i jeszcze razy C. Więc tutaj najpierw możemy zrobić iloczyn zbiorów A razy B, czyli zaznaczamy część wspólną, część wspólną zbioru A z B, to będzie ten obszar. I potem jeszcze część wspólna ze zbiorem C, czyli patrzymy, jaka jest część wspólna tego obszaru na żółto z tym obszarem zbioru C. No to to będzie tylko trójka, prawda? Widać, że gdybyśmy osobno kolorami zamalowali obszar zbioru C i ten tutaj wspólny A i B, no to tam, gdzie by się te kolory nakładały, to byłoby tylko w trójce, więc tym, tym iloczynem zbiorów tych trzech wszystkich jest trójka. I to wszystko w tym zadaniu. Kolejne zadanie to będzie ćwiczenie siódme.